Witajcie w Kotlet T V. Dzisiaj zapraszam Was na pyszne ciasto czekoladowe przełożone serkiem i dżemem malinowym. Jest rewelacyjne i można robić za taki mini torcik. Zaczynam od przygotowania czekoladowej masy. W rondelku rozpuszczam masło lub masło roślinne, dodaję cukier i całość mieszam, aż cukier będzie rozpuszczony. Wtedy dodaję gorzkie kakao. Całość dokładnie mieszam na bardzo, bardzo małym ogniu, tak aby masa była gorąca, ale nie bulgotała. Następnie dobrze wymieszaną masę odstawiam, aby przestygła. Białka ubijam na sztywną pianę, do tego dodaję mąkę, żółtka, proszek do pieczenia, a także przestudzoną masę. Dodaję większość masy, troszeczkę zostawiam, będzie potem robić za polewę naszego ciasta. Ciasto miksuję na niskich obrotach i przekładam do foremki. Wstawiam do nagrzanego do dwustu stopni piekarnika i piekę około trzydziestu pięciu do czterdziestu minut, aż patyczek wbity w ciasto będzie suchy. Po wystudzeniu ciasto przecinam na pół, smaruję serem, a następnie ulubionym dżemem. Ja wykorzystałam dżem malinowy. Przykrywam drugą połową ciasta, a z wierzchu i na bokach smaruję dokładnie czekoladową polewą. Po wystudzeniu możecie śmiało kroić. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę w w w kropka kotlet kropka t v.
Y así naufragaremos sin temor y sobrará islas de olvido para dos. Así.